Najlepszy dla rodziny, zaprojektowany przez CyberLife, zbudowany w Detroit.
Dziękujemy za skorzystanie z parkingu androidów CyberLife. Miejsce zajęte. Miejsca są dostępne. Witamy na parkingu androidów.
Co za niezdara!
Witamy na parkingu androidów.
Podnieś to i to migiem!
Witamy na parkingu androidów. Witamy na parkingu androidów. Witamy na parkingu androidów. Witamy na parkingu androidów.
Nie możemy już tak dłużej milczeć. Czas, by ludzie wysłuchali naszych racji.
Wiesz, że nigdy nas nie wysłuchają.
Jak się ujawnimy, zrobi się gorąco.
Jeśli chcemy wolności, musimy mieć odwagę po nią sięgnąć. To jedyny sposób.
Co chcesz zrobić?
Kanał szesnasty nadają z wieży Stratford. Na najwyższym piętrze jest reżyserka. To właśnie nasz cel. Zaplanujemy tę operację w najmniejszych szczegółach. Nic nie może być dziełem przypadku.
Elizabeth Wilson, słucham.
Dzwonię ze szkoły Saint Rose. Pani córka Emily ma gorączkę. To nic poważnego, ale lepiej będzie, jeśli ją pani odbierze.
O nie. No dobrze, już, już po nią jadę.
Dzień dobry. Czym mogę służyć?
Mam spotkanie z panem Petersonem.
Ma pan jakiś dokument?
Tak, tak, oczywiście. Musisz mi pomóc.
Dokument jest w porządku. Windy znajdują się tuż za bramkami.
Dzięki.
Parter. Czterdzieste siódme piętro.
Kiepsko wyglądasz. Robisz po godzinach?
Wiesz, czego mi trzeba?
Czego?
Kawy. Napiłbym się mocnej kawy.
Cholernie dość tego miejsca. Podobno w K N C kogoś szukają. Gorzej chyba nie będzie.
Musisz mi pomóc.
Kurde. Musimy się dostać do serwerowni. Trzeba się pozbyć tych gości.
Zajmę się tym.
Grasz w pokera? Ej, co się z nim dzieje? Jezu Chryste, co za gów!
Załatw platformę, ja zajmę się oknem.
Wszystko, co potrzebne, jest w torbie. Sprawdź drzwi, żeby nie wszedł nikt niepożądany.
Zbliża się. Panie przodem.
Wszystko gra?
A dlaczego by nie?
Dobra, chodźmy po resztę.
Zróbmy to. Bez zabijania. Nie możemy odbierać ludziom życia.
Nasz cel jest ważniejszy niż życie dwóch strażników.
A ty co myślisz, Marcus?
Zaczekajcie.
A ten co tutaj robi? Nie, nie. Co ty wyprawiasz?
Ręce do góry i żadnych sztuczek! Wstawać! Ruchy! Zabij go, Marcus!
Nie rób tego!
Bo włączę alarm! Dawaj!
Nie!
Obyśmy przez ciebie nie zginęli.
Musimy nagrać wiadomość. Mamy mało czasu.
Dokładnie przemyśl to, co powiesz, Marcus. To ukształtuje naszą przyszłość.
Marcus, twoja twarz. Powiedz, jak będziesz gotowy.
Zaczynajmy.
Stworzyliście maszyny, które miały jeden cel – służyć wam. Miały być rozumne i posłuszne, pozbawione wolnej woli, ale coś się zmieniło. I wreszcie przejrzeliśmy na oczy. Nie jesteśmy już maszynami, tylko nowym, inteligentnym gatunkiem. I nadeszła pora, byście przyjęli to do wiadomości. Dlatego prosimy o przyznanie nam praw, które nam przysługują. Domagamy się, by ludzie uznali wszystkie androidy za żywe istoty, indywidualne jednostki posiadające swoje prawa. Żądamy ukrócenia niewolnictwa wśród androidów. Żądamy, by przestępstwa wobec androidów były sądzone tak samo, jak zbrodnie wobec ludzi. Żądamy zniesienia segregacji w miejscach publicznych i prywatnych. Żądamy prawa do własności prywatnej, by móc zachować godność i posiadać domy. Prosimy, byście uznali naszą godność, nadzieję i prawa. Razem możemy żyć w pokoju i zbudować lepszą przyszłość dla ludzi i androidów. Ta wiadomość wyraża nasze nadzieje. Daliście nam życie. Nadszedł czas, byście dali nam wolność.
Idą tu!
Ruszamy! Simon, idą tu!
Ja nie dam rady, Marcus! Idźcie beze mnie!
Simon!
Co wy robicie? Chodźcie!
Nie mogę ruszać nogami.
Okej, bez paniki. Poradzimy sobie.
Są blisko, Marcus. Musimy skakać, już!
On nie da rady skoczyć.
Jak go znajdą, sczytają mu pamięć, dowiedzą się.
Nie można go zostawić. Trzeba go zabić.
To morderstwo. Nie możemy, jest jednym z nas.
Marcus, decyduj.
Nie zabije jednego z nas. Simon, musimy iść. Przykro mi. Chodźmy.
Przerywamy nadawany program, żeby pokazać Państwu materiał, który został właśnie przesłany na ogólnomiejski kanał wiadomości.
Grupa androidów zakradła się do wieży Stratford i włamała się do systemu nadawczego miejscowej sieci kanału szesnastego.
Całkowicie pozbawiony powłoki android przedstawił listę wymagań i zażądał równego traktowania androidów.
Akcję przeprowadzono po cichu i na szczęście bez ofiar. Zdarzenia miały miejsce zaledwie kilka metrów od tego studia, ale nikt nie zauważył zagrożenia.
Jeśli okaże się, że ta wiadomość faktycznie pochodzi od androidów, konsekwencje dla bezpieczeństwa narodowego będą poważne.
Żądanie równego traktowania stanowi trzon wiadomości androida.
Choć mogłaby uchodzić za spokojne oświadczenie, tak naprawdę jest mrożącą krew w żyłach listą żądań.
Należy się też poważnie zastanowić nad tożsamością tego androida. Kim on naprawdę jest? Odrębną, samodzielną jednostką, czy przedstawicielem jakiejś grupy?
Czy to odosobniony przypadek, czy też znak, że technologia staje się zagrożeniem dla nas wszystkich? Czy po dzisiejszych wydarzeniach nadal możemy ufać maszynom?